Jasna cholera, znowu te banany. Foxy mógłby w końcu coś kupić do tego domu normalnego, a nie ciągle tylko te afrykańskie bananki na obiad. Albo pizza hawajska. Kto to widział?
Sharikan! Sharikan! Sharikan!
Nie mam teraz czasu, Gregory. Właśnie szykuję sobie obiad. Jakiś pełnopożywny, bo nie mamy żwirku, bo się skończył.
Sharikan, ale ty gotujesz nad zlewem.
Kto tu jest dorosłym, ja czy ty?
A umiem zrobić pizzę. Nieważne, słuchaj, nudzi mi się strasznie, są wakacje.
To idź sobie na zewnątrz, idź sobie pooglądaj, jak trawa rośnie może, co?
Już patrzyłem.
No i co?
No i znudziło mi się.
Mi się znudziło słuchanie ciebie ciągle. Albo jest ciągle to samo do jedzenia, albo nudzi mi się, albo kubkę, albo coś tam kibel zapchałem. A może weź się, nie wiem, bądź odpowiedzialny.
Ej, to nie, to jest kłamstwo. Nie zapycham kibla, nie mówię do ciebie Sharikan kubkę, tylko jak mi się nudzi, potrzebuję jedzenia i...
Masz! Masz! Chcesz jedzenia? Masz! Masz! Otwórz buzię!
Ale ja nie chcę bananka, nie, nie!
Otwórz! Otwórz! O! Świeże takie. Foxy prosto przyjechał, przywiózł z Afryki takie. Już dobrze? Fajnie? Już? Możesz wracać do pokoju na kolejne 2 tygodnie.
No nie, bo mi się nudzi. Są wakacje, nie może mi się nudzić wakacje. Tobie też się nudzi. Ty już zwariowałeś od siedzenia w tym domu.
Jak mi się zwariowało? Zwariowałem, bo nie mogę zjeść normalnego obiadu. Idź, nie wiem.
No bo może w zlewie podgrzewasz banana, a nie na kuchence.
Wiesz, jak gaz teraz jest drogi? Nie będziemy używali tej kuchenki. Teraz ona jest tylko po to, żeby sąsiad widział, że nas stać. Ale jak coś, to my nigdy nie gotujemy. Czasami tam postawię patelnię, że niby coś gotuję, ale to jest dla pizzu. Idź do szkoły niedzielnej. Szkoła wakacyjna może cię zapiszę. Będziesz się uczył czegoś. Co chcesz się uczyć?
Szkoła. Są wakacje!
No to nudzi ci się czy nie?
Wyjdźmy gdzieś, wyjedźmy!
Ej, chłopaki! Chłopaki! Słuchajcie! Bo tutaj niedaleko...
No i...
Nie, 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 słuchaj! Niedaleko nas otworzyli dom strachów, taki straszny, fajny, tam dużo ludzi schodzi, kubkę robić, no!
Jej!
Wywołałeś kota z lasu, no i co?
No jej, no!
Od kiedy on tu mieszka?
Mówię ci.
No właśnie nie mieszka. Co ty robisz w moim domu?
Nie mniejsza z tym! Dom strachów, słuchajcie, o, bananek, nie, dawaj. Dom strachów, chodźcie szybko tam, dom strachów!
Nie chcę pytać, którędy to wyszło ten banan. Katnap, nie dotykaj, to nie jest bananek.
To co to jest?
<laughs> No, nie.
Ej, no kurde!
No chodźmy, Sharikan, no chodźmy!
Nie, żaden dom strachów.
No bo ci wyrwę te
Chodźmy, Sharikan!
Ja mam koszmar u mnie w
włosy!
Chodźmy!
domu. Ile ja sprzątać i muszę się zajmować tobą?
Ale to jest taki, wiesz, taki dla fanu strach, a nie taki prawdziwy.
Narobisz w gacie i potem będzie problem.
Nie, bo jestem dzielny. Nie, jestem dzielny, nie robię już, w Pizzaplexie nie zrobiłem, u Banbanów nie zrobiłem.
A może pójdziesz razem z Catnapem sobie tam do tego domu strachów? Co ty na to?
Ale musimy dorosłego mieć przecież!
Potrzebujemy opiekuna. A dzieci wchodzą za darmo.
No.
O, a jak dopłacą, to może go nawet wezmę.
Co weźmiesz?
No ciebie.
<laughs>
A lekcję odrobiłeś?
Nie mam szkoły, nie chodzę do szkoły, nie zapisałeś mnie nadal.
No właśnie, nie odrobiłeś lekcji. Marsz do pokoju, masz odrobić lekcję i dopiero wtedy pójdziemy.
No bo nie, bo są wakacje!
No, idź odrobić tę lekcję do pokoju.
Ale są wakacje przecież i nie zapisałeś mnie nadal do szkoły.
No ja nie mogę, nie da się z wami przecież, nie? Ja nie mogę!
No widzisz, Catnap sobie poszedł, więc ty też sobie idź.
Ale...
Idziemy natychmiast.
A, przyszedłeś zabrać Gregory'ego. Proszę bardzo, możesz go zabrać. Oddam go.
Was obu.
Catnap, <laughs> proszę cię, nie zmuszaj mnie do tego, żebym ja musiał wychodzić z domu. Wiesz, że ja tego nie lubię.
Raz natychmiast idziemy do domu strachu.
Jej!
Gównem zaczął rzucać jeszcze do tego. No dobra, okej, to... Okej, idziemy, spokojnie, okej.
No, ja myślę.
Średnio straszny ten Catnap wyszedł. <laughs> I co? Zadowolony jesteś? Jesteśmy w jakimś strasznym parku teraz i w dodatku jeszcze się skurczyłem!
Tak!
Albo ty zmutowałeś.
Urosłem!
Ty zmutowałeś, zjadłeś te bananki! Mówiłem, nie żryj tego, tych afrykańskich bananków, bo od tego dupa rośnie! A tobie głowa urosła, bo wodogłowie masz.
Przecież sami wepchałeś tego banana do tego! A teraz mogę twoich frytek dotknąć.
To nie są frytki, tylko włosy! Sam masz frytki na... Ty masz kupę!
To nie są frytki!
Ty masz kupsko jakieś na głowie, z plasteliny zrobione!
Aha!
Witajcie w Scare Zone.
A temu co się stało? Czemu taki mały jest?
<laughs> Ej, Katna, bo nie mogę.
No bo mnie nie karmiłeś, no.
Czemu jestem taki mały?
Albo ja taki duży.
O, to oznacza, że już nie muszę się tobą opiekować, bo już urosłeś, Gregory.
Tracisz socjale wtedy.
To jest ten dzień, w którym się wyprowadzasz w końcu. Jesteś już dojrzały, możesz sam zadbać o siebie.
Nie, no nie! No bo to, że jestem duży, to nie znaczy, że mam więcej lat.
Ej, no halo, macie się bać tutaj. Pająka, pap, tam pająk jest, o.
Ej, faktycznie. Ej, Gregory, mam fajną zabawę. Nazywa się Złap Pająka.
Przecież ja tam nie wejdę, nie! Poza
Ale on zejdzie, jak tam podejdziesz.
tym patrz, jak to się robi. O nie, to pająk! Aaaa! Udawaj, żeby wodogłowia dostał. Aaaa!
Ja nie mogę, ale lamusy, idę stąd po prostu, nie?
Twój plan zadziałał. Był tak głupi, że zadziałał. Jestem w szoku.
Tak, Gregory jest mądry. Ja jestem Gregory.
Tak, wiem. <laughs>
Dobra, chłopaki! Popatrzcie! Tu pająk jest!
Ej, dlaczego on jest większy w tej formie, jak powinno być na odwrót?
No bo ma większą wodogłowie jeszcze.
Jezus Maria, za dużo tego!
My tu tyle gadamy, że już się tam organiście nuty skończyły. Chodźcie szybko coś zagrać.
Okej, dobra, to skoro jesteśmy w tym parku, którą nam polecasz rozrywkę tutaj?
No nie wiem, no chyba zaczniemy od tego.
The Halls of Silent. Brzmi fajnie.
Nie wiem, co to znaczy.
To jest pokój, do którego jak wejdziemy, to nie możesz się odzywać, bo musi być cisza.
To znaczy... Co?
Idziemy do biblioteki.
Dlatego wchodzisz pierwszy!
<laughs>
No idź pierwszy!
Nie, nie. Ja nie idę pierwszy.
I nie możesz się odzywać.
Nie, ja nie idę pierwszy.
Nie możesz się odzywać.
Ale nie mogę iść pierwszy.
No dawaj pierwszy, no.
No świeć tą latarką po sobie po ryju, bo jesteś ciemny jak taka masa, jesteś ciemna, że nawet światło się od ciebie nie odbija.
Moja to jest wina? Nie, to wina Catnapa.
No. Umyj się od czasu do czasu, wyglądasz, jakbyś węgiel przerzucał.
On ma tam maseczkę z błota ma!
Dobra, ja se idę.
No niech, no i pozbyliśmy, wracamy do chaty.
No w końcu!
<laughs> Chodź tam szybko, Gregory!
Sharikan!
A tu kobieta
Gregor!
Co się stało?
jest!
Gdzie jest? Gdzie jest kobieta?
Tam jest dziewczynka!
Jaka dziewczynka? Dziewczynę znalazłeś sobie? Czy ty nie możesz
Nie.
Też się wystraszył!
normalnej dziewczyny znaleźć, tylko zawsze musisz jakąś z horroru sobie znaleźć dziunię?
Ej, bo ona tu idzie!
Jak idzie? Ona się zapada pod ziemię! Ona ze wstydu się zapada, jak cię zobaczyła!
Ona nie może dojść tutaj nawet.
Uciekamy stąd!
Ej, musimy się stąd wydostać! Wypuśćcie mnie stąd!
Dachem! Dachem wyjdźmy!
No, w prawo, szybko!
A!
O, co jest? Co jest? Ej!
Ona tu...
Tutaj była!
Kolejna dziewczynka! Więcej dziewczynek!
Tata z buta je... O.
No,
<laughs>
<laughs>
ona taka jakaś nieobecna jakaś jest! Mniejsza z nią!
Strzel jej kopa w dupę! Wsadź jej latarkę! Wsadź jej latarkę! <laughs> Egzorcyzmy musimy zrobić! Go, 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 go! Ej, my się wracamy chyba w to samo miejsce! Ej, jest wyjście!
Tam!
Jest jakiś portal magiczny.
O!
Tu!
No szybko!
Strzelaj do nich, strzelaj!
O!
Tak!
O!
Daliśmy radę! Pierwszy pokój! Teraz drugi!
Teraz wyciągnąłeś? Dopiero teraz wyciągnąłeś pistolet?
Nie no, wcześniej wyciągnąłem!
Kiedy? W którym momencie?
W połowie!
Ty na dyskotece jesteś? Ty powinieneś nas ratować, że masz taki pistolet.
No to przecież przez połowę tego strzelałem! Uratowałem nas. Tam FNAF jeszcze jest! Trzeba zniszczyć animatroniki, a potem można iść do domu.
Nie musieliśmy wychodzić z domu, żeby niszczyć animatroniki.
Chyba tak.
No nie.
Mogliśmy siedzieć na dupie.
Ale Roxy ty nie chcesz zepsuć, a ja Frediego, więc nie mamy więcej animatroników do niszczenia.
Jednego i drugiego już kiedyś zepsułeś. I to nawet nie raz, tylko...
Frediego nie zepsułem, ja go naprawiłem.
No to czas najwyższy to naprawić.
Nie, to jest mój przyjaciel!
Przyjaciel. A, dobra, idziemy do kolejnego, może ci tam coś zeżrę. Nawet w tym gównianym parku jest jakiś Freddy Fazbear.
O, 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 o.
Przestań. O, jak tu sympatycznie.
Piątka.
Aha.
A!
O, zabrało! O, porwało go!
O kurde, szybko!
Porwało go! Dobra, ratujemy go! Znaczy, nie ratujemy go!
Albo idziemy do domu! Idziemy do domu!
Idziemy do domu! O, dobry pomysł.
Idziemy do domu! Chodź, szybko!
Świetny pomysł.
Chłopaki! Bo
Ca!
Nie, no jeszcze żyje!
800 plus stracicie!
A.
W sumie prawda, ja też stracę.
Wow, wow, wow.
Wow!
A ja mi się...
Jak ty stracisz środki? Przecież ty z nami nawet nie mieszkasz!
Teraz w tym momencie, nie wiem, zyskasz kolegów. Popatrzcie.
Słuchaj, Gregory, popatrz! Gregory, wyobraź sobie...
Ale ja jestem za mały na takie zabawy.
Nie, Gregory!
Ja wiem to.
Wyobraź sobie, że otwierasz paczkę chipsów w szkole.
<laughs> I każdy chce od ciebie, daj jednego.
To jest... No, ale ja nie chodzę do szkoły. Ja wiem, co zrobić, żeby mnie nie dotykali. Mam 12 lat! Mam 12 lat!
Musisz iść pierwszy!
<laughs> To nie jest symulator youtubera, co ty robisz?
Chodźcie, chłopaki! To jest większa rąsia.
Idziemy?
Ja jestem cienki, ja przejdę sobie obok nich.
Dobra. Piąteczka wszyscy!
<laughs> Ja bokiem przejdę jakoś.
Paparazzi, fany! A, tu jest jakaś burza!
Ej, nie po tyłku! Zła łapka! Gdzie mnie tam smyracie? Dobra, jak slalomem?
Ej, Gregory, za tobą, jakby rączka tu taka sobie.
Piąteczka!
Powiedziałem, że mam ten, jestem mały.
O, tu taka wielka jest rączka. O, matko jedyna, trochę tu creepy jest. Bardzo creepy.
A czemu nóg nie ma? To piąteczki, piąteczki! Pomacha mi!
Dlaczego nie ma nóg? Dlatego, że zdjęcia by robił Gregory.
Pa! Pa!
Ups, wcale nie.
O!
Dobra, chodzimy. To nie było takie straszne.
O. No to było takie... No jakby były stópki, to by się Gregory nawet ucieszył pewnie.
Idziemy niszczyć animatroniki!
No, na Five Nights.
Okej, to mi się akurat podoba. To jest najfajniejszy dział rozrywki. Wyciągaj lasery.
O, faktycznie.
No, zdjęcia chcesz im robić? Laserem do nich. W oczy. Piu, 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 piu.
Ja bym chciał do kościoła. Ja bym was wszystkich rozgrzeszył, nie?
<laughs>
Lecimy! No, wow! Chodźcie tutaj szybko!
Halo? No nie, to jest to! To jest to! FNAF 1! To jest też...
Czyli najgorsza część, jaka może być.
Popatrz! Mamy tego!
Chłopaki, chodźcie, zwiedzimy.
Mogę straszyć.
Nie wiesz, jak Pizzaplex wygląda, to są stoliki tylko i krzesła.
Ale to nie jest Pizzaplex.
Sharikan!
O!
Sharikan!
Co?
Łoty! Łap cupcake'a!
A to nie on, to Chica je. To nawet ja wiem takie rzeczy.
Catnap, teraz musisz go...
To, sorry, sorry.
Nie podchodź do niego, bo on cię zeżre.
On jest miły, popa. O! On nie jest miły?
Co jest? Co się stało?
On
<laughs> Stoi tam! On na nas czeka!
No dobra.
<laughs>
A, bo tu jest taki FNAF.
Drzwi musimy zamknąć!
No czekaj, bo...
No.
O!
<laughs> Ej, szybko!
Maśkaro!
Poświeć, poświeć światłem! Po Gregorym, szybko!
Jestem.
A no to tu... A! Jezus, nie strasz mnie!
Jakżeś ty tu wlazł? Co?
Otworzyłem sobie drzwi.
To lipne te drzwi!
Jak te drzwi niby mają powstrzymać animatroniki, jak dwunastolatek może przez nie przejść?
Chłopaki, idziemy!
Gdzie? Tu musimy...
No tam jest FNAF 2, chłopaki.
Tu jest! Tu się przytulają! Patrz, Sharikan!
Czekajcie, otwórz drzwi, bo... Ej, Freddy jest i Chica.
Są na scenie.
Dobra, chodźmy!
To jest scena?
Tak.
Joni, co żeby pomogł?
Catnap, masz, daj to Chice.
O Jezus! To...
Ej, ej, bo Chica stoi przede mną! Weźcie ją, ustrzelcie!
Trzymaj, trzymaj! O, a mam buzi!
Strzelam! Strzelam mi w dupę!
Trzymaj!
Piu, piu, piu.
No nie chcę! Ona jest jakaś taka, ale napakowana ta chica.
Nie, mi się wydaje...
Ja nie mogę.
Chłopaki, zróbcie mi zdjęcie!
<laughs> Mi się wydaje, że jej się to podoba.
Nawet ona nie chce zdjęcia.
<laughs> Musimy skończyć, to jest... My jesteśmy teraz strażnikami we FNAFie i musimy doczekać do rana. Albo musimy je wszystkie zniszczyć. Albo, czekajcie, albo w kiblu gdzieś jest? A nie, kibel jest zabity deskami.
No nie no, kibel zamurowali.
A kuchnia?
No nie, no zatkali kibel.
A pajac tutaj ściany obsrali, ja nie
Nie ma tu kuchni.
Albo FNAF 2.
mogę.
Myślisz, że to jest...
Hop!
Ej, co?
No to wchodzimy.
Tu jest więcej FNAFów?
Chłopaki, tu jest drugie biuro.
Czekaj, ale komputer mam z drewna, jak mam na nim w coś pograć? No.
Bo to jest na ten, musisz odblokować na twarz.
<laughs> Jaką twarz? No gdzie są te animatroniki?
Halo?
Chociaż jeden animatronik...
O, okej! Co Chica robi we FNAFie dwójce? Przecież jej w tej części nie było!
Tu jest znów Chica i znikła.
Ale że Chica chodzi po FNAFie...
No bo cięcia w budżecie.
<gasps> Bo jej wsadziłeś latarkę i ona za tobą chodzi teraz cały czas.
Kurde.
No tak.
Dobra, idziemy.
Spodobało się jej. O, okej. No, o, ale go ustrzeliłeś.
Ja się bardziej katapa, no
Tutaj jest, tu!
Strzelaj!
to
Tutaj jest!
No strzelaj, to ich jest dwóch, ich jest dwóch!
Chodź tu, ty dziadu!
Co?
To był kolejny! Czemu ich jest tak dużo? To jest kibel Gregory.
Pomocy!
Co się stało? Wal w niego!
Katnap!
Tutaj chodźcie, proszę!
O!
A!
Jezu, co wy robicie? Co on cię... Co tam idzie?
Tam Freddy chodzi!
Jak chodzi Freddy? Wow! Wow! Guys!
Ty faktycznie!
Dobra, weź go, uspokój jakoś, ty znasz jakoś jakiś...
Freddy! Freddy!
To Gregory!
Uspokój się, Freddy!
Tu jest wyjście! Chłopaki!
Gdzie?
Tam!
Przytul go!
No ja nie mogę!
No.
Tandeta jakaś!
<laughs> To jest Freddy z temu. Dobra, chodźmy, wiedziałem, animatroniki śmierdzą. Dajcie spokój, ty.
No!
Przecież ich nie da się zepsuć, skoro one nie działają.
Słaby ten FNAF!
No ale jednak jakoś się psują mimo wszystko. A ty jesteś takim wielkim fanem tych animatroników.
Ja muszę się wyspowiadać chyba.
<laughs> Nie, dinozaur Barney, dinozaur Barney, dinozaur Pimpuś, dinozaur Pimpuś. Ja chcę iść tutaj. Może cię zeżrę akurat.
Może chociaż on!
To idź, śmiało.
A ty nie?
Poczekamy z Catnapem.
A czemu ty nie idziesz ze mną?
Bo ja nie lubię dinozaurów.
Ja się przejdę!
Chodź, chodź.
Chodźmy! Wow!
O, jak ślicznie!
No takie chyba...
Zobacz, są jakieś worki z ciałami. Jej! Oj, masz...
A bo to worki z ciałami. Ale fotel fajny!
Patrz, to jest plac dla zabaw. Jak będziesz niegrzeczny, to dinozaur Barney przyjdzie i weźmie i cię powiesi w worku.
A. Musimy znaleźć dobry klucz i otworzyć dobre...
Tu są trzy pokoje. Dobre drzwi. O! Tu jest Barney!
O! O, to na pewno jest...
Ale on dziwnie chodzi.
To...
Jest ciepły dinozaur Barney, chce cię przytulić.
Dinozaur Pimpuś.
O ja!
Dinozaur Pimpuś! Cześć, Barney! Barney, jaki ty jesteś fajny! Ej!
Bierz klucz,
Nawet
O!
Sharikan.
O! Za nami!
bez tłumu.
O! Polizał mnie.
Ja tu nie mam klucza, muszę...
Chłopaki, jeszcze jeden klucz.
Ej, on tu idzie!
Ja nie mam... O, idzie!
O!
A! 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 Co jest? O Boże! O mój Boże! Barney! O Boże,
No to jest akurat straszne!
flashbacki z Wietnamu. Ej, znalazłem exit! Świeci na zielono!
Szybko!
Szybko! Zostawiamy Gregory'ego.
Nie! Nie! Czemu to jest kupa gówna?
Jest! Ja uciekłem!
Otwórz!
O.
A!
Daliśmy radę!
Catnap, gotowy jesteś?
Jestem!
Będziesz mszę prowadził.
Lecimy! No chwila, chwila. <clears throat> Okej.
On weźmie i teraz się wyspowiada.
Tu się modlą!
Ale to jakiś podrabianiec!
Pięknie, pięknie, Mariolko! Módl się, módl!
Prowadź mszę.
Weź i lepę! Lepę i zawal, no.
No, Dziunia! O ty kurde jakieś.
No, tym...
Klękaj do dzwonków szybko!
Szepcie do mnie!
To, pali się!
Co się pali?
Ciatrap, prowadź, prowadź to, ciatrap!
No do góry!
Szybko, bo my tu egzorcyzmy musimy zrobić na Gregorym, bo...
No właśnie robię!
Ale na nim!
Uwaga! Zebraliśmy się tu dziś, żeby pogadać o prototypie.
O czym?
No prototypie!
To jest ten jego Bóg wymyślony.
Cicho bądź tam z tyłu, ja nie mogę, cały czas drze japę do mnie organista.
Przyszedłem tutaj, żeby wypędzić demony! Demony wypędzić z tego dziecka! Opętały go demony!
Plastelina mnie opętała.
Tak, banbany mu w głowie!
O, no dobra, to już idę.
Zamiast grać w Poppy Playtime Chapter 3, to gra w banbany!
A na tacę było dane?
On da! Dupy, bo pieniędzy nie ma.
O, to nawet lepiej. To chodź.
Jestem za mały!
Chodźcie, bo mi przemeblowanie zrobili, nie wiem gdzie jest to do spowiadania, takie te pudło.
Czy pani może być cicho?
Patrzcie, jakie sobie światełka.
One mówią, że jesteś grzesznikiem.
O, jakie lampeczki se kupiłem z temu. Taki płomień niebieski.
<laughs> Fajne, fajne. O, tutaj...
I kurde, mówiłem koledze, żeby zamówił obrazy jakieś ładne.
O.
Zamówił z 20 takich samych.
No bo tańsza wysyłka, jak to samo zamawiasz.
Jedno ksero.
Ło, no sorry, trochę zarosło.
To ta...
Idź pierwszy, chłopcze.
Do piwnicy idziemy?
A to ja za księdzem będę szedł, za księdzem,
Idź pierwszy.
Ale tam woda w piwnicy jest.
spokojnie.
Idź za prototypem, nie za księdzem. No bardzo ładnie. Jeszcze tam w narożniku została pajęczyna.
Co ja mam z sprzątaczką jestem?
Ło, o, witamy.
Chyba jesteśmy blisko.
O, to tu!
Witamy w ołtarzyku.
No i tutaj.
Tutaj tylko...
Odprawiamy tą całą mszę.
Tutaj jest nasza kotłownia. Tu jest kotłownia nasza.
<laughs> Na świeczki kotłownia?
No.
Jak wy ten kościół ogrzewacie świeczkami?
Chodźcie, chodźcie. Tu jest Gosia. Gosia się modli cały dzień.
Dzień dobry.
<laughs>
Tu jest Krysia. Krysia też się modli cały dzień, tylko że już jej ręce trochę tak.
Zesztywniała trochę.
Trzeba kupić amol i jej posmarować. I tutaj
Znalazłem miejsce do egzorcyzmy.
O, dobra, odprawiamy.
to jest konwencjonał. Dobra, ale no nie tak szybko, no.
Wow!
Dałeś mu rozgrzeszenie tak szybko?
No bo myślałem, że to...
No nie, no właśnie nie dałem.
A
Całą zabawę zepsuł, co za chłop.
Myślałem, że mam stanąć na środku i wtedy będzie
pokuta
Idziemy do kościoła jeszcze raz, jeszcze raz
Gówno tam.
Nie!
do kościoła.
<laughs> Nie! Masz ziemniaki obierać przez 3 miesiące kolejne. O, to jest twoja pokuta, tak.
Co? No, taka jest pokuta twoja. I grzeczny w domu być.
Jestem grzeczny, jestem
No, o! A jak nie będziesz...
Pomagać rodzicom.
aniołkiem.
A co się stanie, jak nie będzie grzeczny?
Co się stanie? Wtedy idziesz do domu. Ja idę.
Sharikan, chodźmy do domu, błagam, bo ja się zżygam.
No nie możemy! Jeszcze nam 4 rzeczy zostały.
Co to jest?
Jest Ju-On!
Juon.
Jak ten!
Juon.
Yu-Gi-Oh! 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 Te karty, co się grało.
To już. O, to chodźmy.
Takie chińskie Pokemony. Żeby stąd uciec, musisz odblokować drzwi na samym końcu. Musisz eksplorować każdy spokój, żeby znaleźć kluczyk. Powodzenia.
Say on.
Sion.
Hey, on.
Sion.
Ej, on.
Sion jakiś.
Sayonara!
Sayonara. A to też jakieś chińskie anime jest.
O Jezu, jakaś dziewczynka! Cześć, mała.
O, o.
Halo?
Gregory, popatrz, ona ma włosy!
Może taka ci się spodoba.
O! Nie, ona jest szara.
Tylko ma palce brudne.
Pokaż.
Ona nie ma palców!
Jak nie ma palców?
No patrz, nie ma palców!
No nie wszystkie, bo jej w sukienkę wchodzą po prostu.
A!
Zmawiaj se, zmawiaj.
Coś...
Chyba jej siostra przyszła!
Ej, czemu ona tu idzie? Czemu ona ciśnie w moją stronę? Czemu ona ma mordę otwartą? Ej, guys, guys!
Chcesz latarkę? Latarkę chcesz? No ten, masz, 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 masz!
Strzelaj do niej! Strzel do niej!
Masz latarkę do twarzy!
No strzel do niej przecież! Strzelaj, tu jest! Strzel nią!
Ale moja jest tu,
Tu!
Gregory!
właśnie wsadzam jej do twarzy latarkę, żeby...
Nie te... Co ty je robisz?
O, chodzi za mną, Dziunia.
No latarkę!
Ej, no bo ona mnie po spawnie goni!
Sharikan radzi sobie sam!
A, tu druga jest jakaś mała taka, co chodzi?
A tu jakaś leży na stole, na ziemi, chodzi, ja uciekam stąd w łazience!
Co tu?
A, to jest akademik!
Co jest? W szafie wychodzi jakaś dziewczyna, co ty trzymasz w szafie? O, tu jest kolejna jakaś. Ej, guys!
Sharikan, to jest akademik!
Jezus Maria, dziewczęcy akademik, najgorsza rzecz na całym świecie! Chłopie, one skorzystają z toalety, nie zamykając drzwi nawet, czaisz to?
Mam klucz!
Gdzie? Skąd? Dobra, gdzie?
Tu, tam leżał!
Gdzie? Tak? Wziąłeś go? Dobra, to uciekamy stąd, uciekamy stąd, ja nie chcę żadnych dziewczynek anime, ani nic takiego.
Tu jest klucz!
Co? Też jest... Nie, to jest wieszak.
Przepraszam, przepraszam, spokojnie.
Nie, ona blokuje.
Tu jest wyjście!
To jest bramkarzem jest.
Czekaj, poczekaj.
O!
<laughs> Ten przeszedł. Łańcuszki! Jak na naszej klasie!
Łańcuszki przyjaźni!
Tak, powiesimy Gregory. O, super!
Aha.
Czerwone pokoje! Kojarzą mi się. <laughs> No tak.
To wygląda jak klub jakiś.
Witam w czerwono pokoju.
Monitor!
Co to jest? Aj, włączy...
O!
Monitor.
<gasps> O! Krzesło elektryczne! Zawsze chciałeś mieć...
Gregory, szybko idziemy!
Krzesło gamingowe chciałeś mieć.
Ale nie takie, nie podoba mi się.
Super! <laughs> Siadaj, Gregory.
Nie mam trybu siedzeń. Czemu ja muszę siedzieć?
O, dobra, Catnap, jesteś operatorem. Dobra, pamiętaj, kręcimy teraz piła 8 Gregory. Ja będę cię torturował i musisz krzyczeć jak najbardziej, okej? I bardziej będziesz krzyczał, tym więcej wyświetleń będzie. Gregory, spokojnie, to tylko trochę zaboli.
Nie, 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 Sharikan, nie!
Ej, chwila, chwila! Jeszcze fotka, okej?
Czekaj, bo on po prostu mi nie da spokoju. No niech ci będzie, no. Nie chciałem tego marnować, bo chciałem to na następnego aktora zostawić, ale mam znieczulenie.
Nie, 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 nie!
Gotowy?
Czekaj, czekaj, czekaj!
O! O mój Boże, co się stało z Gregorym?
Szybko, szybko, z profilu!
Gregory niszczyć!
Z profilu!
O Boże, matko jedyna!
Zdjęcie stóp!
<laughs>
Gregory niszczyć!
O Boże, dobra!
A, tak!
Co? Nie, zostaw mnie! Kupię ci sezon Fortnite! A!
Gregory niszczyć!
Nie! Gregory! Dobra, do piwnicy szybko, Catnap, uciekamy!